Poszedł gaz.
Okay, clear.
Drugie ostrzeżenie mam.
Niok kara, niok kara, dziuk.
Okej. Czyli weź mnie chłodź, żebym nie limitów toru nie poszerzał.
A, uważaj w tych estkach.
Use your overtake button more. It's time to utilize some of this energy.
Samymi karami wyjdę dużo do góry.
Samymi karami w tym momencie jesteś net P3.
Kogo muszę wyprzedzić, żebym był drugi?
Nioka. I Zmorę. Nie, Kapucyna. Kapucyna musisz wyprzedzić.
Kapucyn straci tempo.
Ale Kapucyn jest drugi. No tam będzie bicie.
To się zaraz źle skończy.
Obrót jakiś będzie. Tak, obrót.
Ta, kara dla Nioka i Zmory będzie.
Ziemia out.
There's 5 laps of fuel remaining.
Kapucyn siedzi już na dupie Demianowi.
Mhm.
Uważaj na eski, pierwszy sektor, masz dwa warningi. Niok White. Dawaj.
Renówka.
Zmora bez skrzydła!
Widzę. No co on robi?
Jedź!
Nie palę, bo pali.
Engine warm masz, uważaj.
No, mam na ubogiej.
Nice work, that brings you up a place.
DRS włączony.
DRS has been enabled. DRS is now enabled.
Two laps to go, gonimy.
Sekundy, 2 sekundy, dziób. Bez warningu.
Green flag.
Żółta flaga, ziemia obrócony. Mirroring kara. Za tobą dziób jest.
Pali, Niok. Po co palisz, chłop, jak masz karę?
There's 3 laps of fuel remaining.
Po co walczysz, Niok? Kurwa, trzymaj się za mną po prostu.
Super. Last lap.
Po co on walczy?
This is your final lap of the race.
Ja nie rozumiem, po co on walczy? Chłop ma 3 sekundy.
Dobra, 50% RS-u zostawiłem na tą chwilę.
To podium jest kurwa moje. Dzisiaj.
Scar.
Jedźcie, jedźcie,
Pal.
Ale Niok dostanie
chłopaki.
Give it all.
karę za zamknięcie ziemi, nie?
Give it all na prostej.
Niok ma red lighta.
Give it all. 3% RS-u ma. To jest tunel jeden wielki. Damian atakuje.
Okay, clear.
Jest!
Jedź!
I będzie kara dla Demiana!
Brawo, jest!
Jest!
Let's go, baby!
Jazda! Au! Głowa w betoniarce!
A biceps szósty!
Budowa!
Biceps szósty!
Szkoda ostatniego okrążenia, jakby nie Marian, bym był szósty.
Ale Demian dostanie karę, to jest masakra, nie?
Ten, znaczy czwarty. Czwarty powinienem być, kurwa, szkoda.
Za co karę dostanie? Za co on może dostać karę?
Przecież on skasował Kapucyna w pierwszym zakręcie.
O.
W ostatnim zakręcie, przepraszam, teraz. On go obrócił. Kapucyn byłby pierwszy.
No to...